Let's clear things away for a moment and remember what Christmas is really about.
Uporządkujmy nieco sprawy i przypomnijmy sobie, o co tak naprawdę chodzi w świętach. Leży w chwale swej łagodny, zrodzony, aby ludzie nie umarli.
What did they say?
Co on powiedział?
Born that man no more may die?
Aby ludzie nie umarli? Co to oznacza?
What does that mean? People still die, and they die at the rate of 150,000 per day.
Przecież ludzie wciąż umierają i czynią to w liczbie 150 tysięcy dziennie.
Well, if you have just one moment, I will tell you.
Cóż, jeśli masz chwilę, wszystko ci wytłumaczę.
The message of Christmas is that we are all going to die, and that will happen because God himself gave us a death sentence for breaking his law, the Ten Commandments.
Przesłanie świąt mówi, że wszyscy umrzemy, dlatego że Bóg skazał nas na karę śmierci za łamanie Jego prawa, 10 przykazań.
Let's look at a few and see if we have indeed sinned against him.
Przyjrzyjmy się kilku z nich, aby zobaczyć, czy faktycznie je przekroczyliśmy. Czy kiedykolwiek skłamałeś nawet raz lub ukradłeś coś bez względu na wartość?
Have you ever lied, even once, or stolen something, irrespective of its value? Have you used God's name in vain?
Czy używałeś Bożego imienia nadaremno? Czy pożądałeś?
If you've ever lusted after something, Jesus said you've committed adultery in your heart.
Bo jeśli tak, to Jezus mówi, że popełniłeś cudzołóstwo w swoim sercu. W dzień sądu Bóg rozliczy nas z naszych przestępstw.
On Judgment Day, God will hold us all accountable for our sins.
Każdy, kto przekroczył Boże prawo, zasługuje na piekło.
Everyone who has broken God's law deserves to be punished in hell. But God loves you and wants to save you.
Lecz Bóg cię kocha i chce cię uratować.
He sent his son Jesus to live a and then die on a cross in your place.
Dlatego zesłał swojego Syna Jezusa, który żył bezgrzesznym życiem, następnie umarł na krzyżu zamiast ciebie, został ukarany, abyś ty mógł żyć.
He was punished so that you can live. Then he rose from the grave, defeating death.
Następnie wstał z martwych, pokonując śmierć. Biblia mówi, że w niebie będziemy żyć wiecznie, nie będzie śmierci, cierpienia i bólu.
The Bible says in heaven we will live forever. There will be no more death or sickness or pain. The person who sent you this e-card cares about and wants to make sure you make it to heaven too.
Osoba, która wysłała ci ten film, martwi się o ciebie i chce się upewnić, że znajdziesz się w niebie.
Please, do what the Bible says.
Proszę, zrób to, co mówi Biblia, odwróć się od grzechu, zaufaj Jezusowi, abyś gdy nastanie Boże Królestwo, stał się Jego częścią.
Repent and trust alone in Jesus, so that when God's kingdom comes to this earth, you will be part of that kingdom. Go now to livingwaters.com and click on Save Yourself Some Pain.
Otwórz livingwaters.com i kliknij na Save Yourself Some Pain. To ci pomoże.
It will help you. Merry Christmas.
Wesołych świąt.